Siemano, z tej strony TheMasterWilczu. Dziś pokażę Wam, jak wgrać plugin na hostingu ownserve kropka p l. Na początku wchodzimy w hosting. Czekajcie, aż mi się strona załaduje, bo dzisiaj mam taki przymulony internet. Gdy już wejdziemy na Owncraft, albo rejestrujemy się, oj, albo rejestrujemy się, albo logujemy. Jak mamy konto, to się logujemy, a jak nie mamy, to się, się rejestrujemy, więc yy, mój nick wilczur kropka p l, hasła wam nie podam. Zaloguj się. Wciskamy w moje serwery, o ile już mamy kupiony jakiś serwer. Wciskamy w tej chwili zarządzaj serwerem. Serwer, jak widzicie, jest odpalony. I P będziecie mieli w opisie, już na, na moim kanale jest poradnik. Wciskamy w F T P serwera. Wchodzimy w zakładkę plugins. Jak widzicie, mam tu już kilka. I wciskamy prześlij. Ach, ta przeglądarka przemulona. I tu mamy takie coś. Jak chcemy przegrać, wgrać tutaj plik z końcówką zip, tag, T G Z i G Z, yy, wciskamy tutaj. Jak chcemy wgrać plik do rozpakowania, czyli na przykład albo w folderze yy, tym, yy, tu mam kilka pluginów i na przykład wgramy sobie yy, tego, którego tu nie ma. Name tag. Wciskamy ten oto podkreślnik, taki jakby V zakreślone na biało, oto o, i wciskamy wstecz. Już można.
W tej chwili można już yy, zamknąć przeglądarkę. Wchodzimy w swojego Minecrafta. Uruchamiam grę. Czekamy, aż wszystko się załaduje. Oczywiście ja mam innego Minecrafta niż wy. Będziecie mieli link w opisie. Będziecie mogli grać na tym na moim serwerze. Czekamy, aż się wszystkie mody zainstalują, przynajmniej u mnie. Jak ktoś z was ma Minecraft By Zyczu, tak samo ma. A jak nie ma, to niestety nie ma. Yy, będziemy sobie pobrać, tak jak mówiłem. Na chwilę zrobię cięcie. Siema, tu znowu ja po krótkiej przerwie. Dołączył do mnie Freku. Freku, przywitaj się.
Siemka.
Yy, jak widzicie, wgrałem plugin Name Tags. I tu można tym pluginem wgrywa, yy, zmieniać niki nad głowami. Yy, czyli będzie pisało na przykład nad głową Freka na czerwono, a nie na biało. Więc to na tyle w moim poradniku. Nara.